Siemanko widzowie, jestem Maja, a w dzisiejszym odcinku Jula będzie prowadzić odcinek, więc wam wszystko opowie. Życzę wam y, miłego dnia i no Jula, przedstaw to wszystko widzom. Proszę bardzo.
Cześć widzowie, dzisiaj się witamy.
Życzę wam miłego dnia.
No i tutaj będziemy rysować w świecie. Na przykład z nią możemy ten może zaakceptować. Dobra. Mamy wędrowstwo, smoka i śmigłowiec narysować. Wędkarstwo, przepraszam. To wędkę narysujemy. Rysujemy. Trzy, dwa, jeden. Rysujemy wędkę. Jaką by tu wędkę zrobić? Może czarna. Czarna wędka. Będzie miała na pewno takie coś. I dawajcie, nie, dobra, nie rysujemy tej. Robimy czarne tło, żebym musiała wymazywać. I ona, nie wiem kto to jest, ale z nią zagrałam. Nie znam jej w ogóle, ale dobra, gram. Teraz co tu by narysować? Może, może jestem Julia. No jakby coś. Ogólnie to jestem Julia, ale dobra. Rysujemy sobie serce. Serce. Siup. I teraz może jakieś takie, to, to nie działa, takie. O. Rysujemy takie kropeczki. Przecież nie wiem, co to jest i teraz to narysujmy. Przecież będzie... Nie. Co ona zrobiła? Ej, niszczymy jej. O nie, nie niszczymy jej. Bo ona może nic nie zrobi. To ja jej nic nie robię. Ale narys- spróbujemy narysować wędkę. Teraz mały rozmiar. I tutaj będzie takie coś. Teraz jakiś przysmak, nie wiem jaki to będzie, pomarańczowy może. O.
Kurde, nie umiem tego zrobić. Nie jestem taka dobra w te jajca takie. Bo ja się nie znam na YouTubie. Możecie coś tam... O! Albo dobra, nieważne. To będzie jakiś przysmak, nie wiem co. osiem sekund. L, I, S, S. Ale gnojo. L. Dobra, robimy normalnie moją wędeczkę. To ja sobie sama zrobię. To sobie sama robiłam. A teraz biały, biały, biały. I możecie pisać w komentarzach, czy lubicie tą grę, jak w ogóle ją znacie. Bo w ogóle ja nie wiem, czy wy ją znacie. Trudno, to się w ogóle przesuwa. No to miało jakieś takie coś. Takie coś zrobię. I zamarzę w tym. To jest tym. To będzie, że takie. To jest czarny. Kurde, za, za mały. Znaczy za, za duży jest. Najpierw weźmiemy ten. To się nie da. Warzywa. Proszę. Chyba że rysujemy bakłażana. Bakłażana takiego. Bakłażana. Dobra. Fioletowy. Ale będzie fajny bakłażan. Fioletowy. Też zielone liście, ale będzie fajnie. B, A, G, Ł, A, Ż, Ż. Nie, bakłażan. Dobra. P, L, I, S, S. Możecie pisać w komentarzach, czy dalej macie choinkę, czy w ogóle macie choinkę. My z Mają mamy. Znaczy ja z Mają mamy. Dobra. Nie, dobra, nie robimy nic. Kropkę. S.
Dobra, skończyło się. Idziemy zobaczyć na dzieła nasze. Nasze piękne dzieło. Co ona tam zrobi? Mhm. Zgłaszamy. Zgłoście. O, to moje. Zgłoszę. I to moje <laughs> bakłażan. Co się... Boże. Co się odwaliło? What the fuck? Ile my mamy już? Sześć what? Dziewięć what? Nie wiedziałam, że takie dziadostwo może dostać. O, zobaczmy, jaki bakłażan ma. A, obraziłam się. Dobra, idziemy z kimś grać. Chyba, żebym zagrała coś innego. Albo nie. Wam pokażę, jaki mam znajomych. Cebulka, chodź do mnie. No chodź do mnie. No i taki. Do mnie nie pójdzie. Nie ma pary już. Proszę go. Dobra, czekam na kogoś. O, jest. Chodź. Gdzie ze mną gra? Czemu nikt nie chce ze mną grać? Bo jestem jakaś dziwna chyba. No, czekam. I czajcie, że mam... O Jezu. Czajcie, że mam tutaj monet. Tutaj monet mam czterysta siedemdziesiąt dziewięć i tutaj też serce. Jest dobra. Szk sz Lego jest kształt strzał na sztukę. Detektyw? Dobra, to sobie Lego. Ten, ten. Rysujemy Lego. Jeden, jeden.
Tego czerwone na przykład takie. Nie. Co to? What the fuck? Co oni robią? No what the fuck? Coś im porąbało chyba. Dobra. Nie, nie oceniamy. <laughs> Nie oceniamy, jak wygląda moje Lego. Hmm. Możemy też jednego klocka. O, wiemy, otwieraczkę. Znaczy, otwieraczkę do klocków. Dobra, otwiera nam klocki. Jestem jakaś opętana. To są mają być klocki. Dobra, robimy byle jakie klocki. Takie. Takie. Takie, że mamy. No teraz mamy klocka. I, i czarnego jeszcze. Dobra, kremowego. I czarno. Pieniądze? Forsa? Forsa jest. Aha. W sumie dobrze. Forsa i teraz kolorujemy. Forsa, jaką forsę robimy? Możecie wpisać w komentarzach, co mam zagrać w Robloxie następnym razem, czy mam tak zabierać Majce telefon i grać za nią. Możecie mi pisać. Znaczy na ma do Mai komentarzy, bo ja nie mam swojego tego. Ale pieniądze rysujemy, ale jakie? Dobra, robimy takie tu, takie S, Q, C, U. Essa! Jestem mądra, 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 mądra. Pieniądze jej skasujemy. Moje zostawimy. Dobra, szybko rysujemy jeszcze forsę. What the forsa? Dobra. Lego? Dobra, rysujemy jakieś Lego takie. To tu się Jezus tak ściga. Jezus, nie wiem. Dobra. Teraz rysujemy Lego. I Majka coś odwala. No, nieważne. Oby mi nie zniszczyła tego, tego, bo ja jej też zniszczę. Przysięgam, że jej zniszczę to. I nie będzie takiego miała ładnego, bo ja zrobię jej zachód słońca taki.
Kurde, mamy już minutę nam zostało do tego. Nam została minutka. Więc się żegnamy razem. Się żegnam z wami i będzie fajnie. To pa, widzowie. Zaraz, czekajcie, jeszcze szybko narysujemy Lego. Dobra, i już tylko osiem sekund nam zostało. No to pa! O, jednak nie wyłączyła. Dobra, to
Dziękujemy za oglądanie.
tylko je zniszczę i już możemy wychodzić. I teraz szybko jej to tak narysujemy. I no to pa!
Pa!